Cześć, z tej strony Dawid. Dzisiaj popatrzymy sobie na gąsienicę oraz mniej więcej jak jest, powiedzmy, zbudowana. Mamy tak. Wielu operatorów początkujących myli koło napinające z napędowym. Tutaj akurat mamy napędowe. Dlaczego napędowe? Ponieważ mamy tutaj zęby, które wchodzą w łańcuch gąsienicy i przekręcając się napędzają gąsienicę. Trzeba zawsze patrzeć, jaki jest stan łańcucha, jak są napięte gąsienice, ponieważ żebyśmy się czasem nie zdziwili, że nam spadnie podczas skręcania albo najechania na coś. Wiele takich przypadków widziałem. Tutaj mamy jeszcze w kole napędowym. Wymienia się co jakiś czas olej. Wiadomo, powinien robić to serwis, a niestety taka polityka w polskich firmach, że robi to operator, tak? Przeważnie mamy tutaj, powiedzmy, jakieś śrubki, tak, ampulowe. Wykręcamy je, zlatuje nam olej. Oczywiście trzeba to odpowiednio ustawić i potem wlewamy nowy. No, nie jest to wielka filozofia. Trzeba mieć tylko odpowiednie narzędzia. No i zajrzeć do DTR-ki, żeby wiedzieć, ile w ogóle tego wlać i w jakich pozycjach. Następnie mamy rolki podtrzymujące. Dwie, tak? Niektórych może być więcej, mniej. Zależy, jak wielka maszyna. Rolka podtrzymująca, no raz, że też prowadzi nam łańcuch, a także i podtrzymuje gąsienicę, żeby nam nie tarła po powózku gąsienicy. No i teraz tak, co do rolek. Niektóre są bezobsługowe, inne są znowu obsługowe. Tutaj mamy akurat bezobsługowe, one są fabrycznie zalane olejem. Jak się spierdzieli, to wymieniamy na nową. Są jeszcze obsługowe, w których mamy pośrodku kalamitkę, napełniamy ją smarem. No i wiadomo, wtedy to chodzi. Jak się dba, to się ma. Teraz pokażę Wam koło napinające. Koło napinające jest łyse, jak widać. No i pamiętajcie, napięcie gąsienicy robimy właśnie kołem napinającym poprzez wtłaczanie smaru w kalamitkę. Ona się znajduje tutaj, jak widzicie. Nie wiem, czy to tak dobrze widać. Jest tu kalamitka. Poprzez nią wtłaczamy smar. No i oczywiście najlepiej się postawić górą bokiem, podnieść się trochę na łyżce, spojrzeć w DTR-kę i sobie wtedy odpowiednio napiąć gąsienicę. No i na dole są jeszcze rolki prowadzące. A to już chyba tyle.